Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatne sesje, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Narcyz chce zniszczyć to w tobie. Narcyz nie jest kimś, kto po prostu ma zły dzień. Narcyz to nie tylko osoba, która doświadcza wielu problemów, rozczarowań. Narcyz charakteryzuje się schematem zachowania. Wykorzystuje ludzkie emocje. Wykorzystuje finanse swoich źródeł zasilania. Żeruje na empatii. Żeruje nawet na zdrowym rozsądku. Osoby narcystycznie zaburzone są bardzo aroganckie, roszczeniowe. Uważają, że mają prawo do wszystkiego, że wszystko im się należy, że wszystko musi być po ich myśli. Narcyz uważa, że ma prawo się nad tobą znęcać, że ma prawo cię okłamywać. Narcyz uważa, że może cię wykorzystywać jak schody, jak trampolinę, by się wybić, by polepszyć swoją sytuację, swoje życie, swoje finanse, by dostać to, czego chce. Dzieje się tak, ponieważ narcyz nie posiada empatii. Skupia się wyłącznie na własnych potrzebach i zaniedbuje potrzeby innych. Nie obchodzą go twoje uczucia, ponieważ narcyz myśli tylko o tym, żeby jemu było dobrze. Dlatego ma trudności ze zbudowaniem i utrzymaniem połączenia emocjonalnego, więzi. Narcyz będzie nadmiernie cię krytykował, będzie cię oceniał. Narcyz będzie bagatelizował to, przez co przechodzisz, ponieważ brakuje mu zdolności, by czuć, by rozumieć uczucia drugiej osoby.
Dlatego możesz przechodzić przez różne rzeczy w życiu, a narcyz nadal będzie skupiony na tym, czego chce, na tym, czego oczekuje od ciebie. Dzieje się tak, ponieważ nie potrafi postawić się w twojej sytuacji. Nie potrafi spojrzeć na to z twojej perspektywy, z twojego punktu widzenia. Nawet pomimo tego, że może wiedzieć, że powinien, lecz u narcyza nie może pojawić się to uczucie, nie może poczuć tego, co ty. Nie może odnieść się do twojego doświadczenia, a to sprawia, że nie możesz mieć związku z narcyzem. To niemożliwe, by mieć związek z narcyzem we właściwym, dokładnym tego słowa znaczeniu. Związek to coś takiego, kiedy dwoje ludzi łączy się razem. Mają ze sobą więź, połączenie emocjonalne, przywiązanie. Związek z narcyzem to iluzja. Dlatego zwykle ma za sobą tak wiele nieudanych relacji. Gdybyś mógł skontaktować się z byłymi partnerami narcyza, to usłyszałbyś, że narcyz po prostu wydawał się być obojętny. Nie wykazywał zainteresowania, nie okazywał współczucia, nie obchodziła go druga strona. Narcyz wydawał się być zdystansowany, odklejony, nieciekawy, tak jakby nic go nie obchodziło. Narcyz zrobi jednak wszystko, by uniknąć zastanowienia się nad prawdą, nad faktami. Będzie stosował gaslighting, będzie stosował triangulację, będzie projektował na ciebie własne niepewności. To jeszcze nie koniec. Krótka przerwa. Wesprzyj rozwój kanału i naszą społeczność. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Kliknij przycisk wesprzyj. Wspierając kanał zyskasz dostęp do wielu dodatkowych treści. Dziękuję. Narcyz przerzuci winę na ciebie. Przerzuci odpowiedzialność na ciebie. Robi wszystko, by odwrócić uwagę od siebie. Robi wszystko, by uniknąć autorefleksji, zastanowienia się nad sobą.
Narcyz nie zastanawia się nad sobą i swoim postępowaniem. Jego uwaga skupiona jest na zewnątrz. Brakuje mu wewnętrznej świadomości. Narcyzowi brakuje wewnętrznej świadomości co do tego, kim jest. Narcyz wypiera się wszystkiego, co mogłoby sprawiać, że wygląda gorzej niż perfekcyjny, niż idealny. Dlatego nie może znieść, kiedy ktokolwiek sugeruje, że może się mylić. Narcyz nie może dopuścić do siebie ryzyka. Nie może być wrażliwy, podatny na zranienie. Otwarcie się byłoby dla narcyza jak śmierć. Może przetrwać tylko będąc ściśle powiązanym ze swoim wybujałym ego. Może przetrwać dzięki wywyższaniu się, poprzez poczucie dumy, poprzez to, że czuje się lepszy od innych ludzi. Dlatego narcyz musi ciągle cię obwiniać. Dlatego narcyz musi zapobiec jakimkolwiek zmianom. Dlatego możesz doświadczać serii niepożądanych, trudnych wydarzeń. Będzie się to powtarzać w ten sam sposób. Narcyz może wiele mówić, możesz usłyszeć od niego wszystko, możesz usłyszeć wszystko, co chciałbyś usłyszeć, lecz nic nigdy nie zmienia się na lepsze. Dzieje się tak, ponieważ narcyz musi zniszczyć w tobie następujące rzeczy. Musi je zniszczyć, tak by utrzymać cię jako źródło narcystycznego zasilania. Narcyz musi zniszczyć twoje własne ja, twoją tożsamość. Powinniśmy znać siebie samych, a kiedy tak jest, kiedy znamy siebie samego, to jesteśmy w stanie odnaleźć spokój i zadowolenie. Wtedy będziemy mogli mieć współczucie dla siebie. Wtedy będziemy mogli akceptować samych siebie. Kiedy tylko wiemy, kim jesteśmy. Jesteśmy w kontakcie z naszymi myślami, z naszymi uczuciami i potrzebami. Lecz ostatnie, czego chce narcyz, to byś wiedział, kim dokładnie jesteś. Ostatnie, czego chce narcyz, to żebyś wiedział, co myślisz i co czujesz.
To narcyz chce ciebie określić. Chce ciebie zdefiniować. Chce ci to wszystko narzucić. Narcyz chce ci powiedzieć, kim jesteś. Chce powiedzieć ci, jaką masz mieć percepcję samego siebie. Jak masz na siebie samego patrzeć. Narcyz nie chce, żebyś spojrzał w głąb siebie. Chce, żebyś skupiał się na nim. Narcyz chce, żeby cała twoja uwaga była skupiona na nim. Narcyz nie chce, żebyś skupiał się na swoich myślach, uczuciach i potrzebach. Nie chce, żebyś sam się nad czymś zastanawiał. Nie chce, żebyś zarządzał sobą. Narcyz nie chce, żebyś był niezależny. Nie chce, żebyś miał kontrolę nad własnym życiem. Narcyz chce zniszczyć twoje poczucie rzeczywistości. Musisz pamiętać o tym, że narcyz zawsze skupia się wyłącznie na sobie. Nieustannie skupia swoją uwagę na własnych potrzebach, na własnych myślach i na własnych emocjach. Narcyz jest jak pasożyt. Potrzebuje przyczepić się do żywiciela. Potrzebuje się do ciebie przyczepić, by czerpać z ciebie energię, tak by mógł przeżyć. Narcyz nie może bez tego przetrwać. Nie może przetrwać, gdy się do kogoś nie przyczepi. A to oznacza, że jeśli narcyz przyczepił się do ciebie, to twoje poczucie rzeczywistości będzie zniekształcone, będzie wykrzywione. Czasami ludzie nawet nie są w stanie się zorientować, że to się dzieje. Nie wiedzą, że mają do czynienia z pasożytem. Narcyz nie chce, żebyś o tym wiedział. Nie chce, żebyś był tego świadomy. Dlatego stosuje gaslighting. Dlatego doprowadza do tego, że wątpisz w swoją rzeczywistość. Kwestionujesz własną rzeczywistość. Przestajesz ufać sobie samemu i stajesz się zależny od narcyza. Zaczynasz na nim polegać. Narcyz będzie chciał zniszczyć twoje poczucie rozsądku. Będzie chciał zniszczyć twój rozsądek. Rozsądne rozumowanie. Twój rozsądek umożliwia ci podejmowanie dobrych wyborów, dobrych decyzji. A narcyz nie chce, żebyś sam podejmował decyzje.
Dlatego narcyz nie chce, żebyś używał logiki, nie chce, żebyś używał rozsądku. Zamiast tego narcyz chce, żebyś działał w oparciu o emocje. Narcyz chce uniemożliwić ci podejmowanie inteligentnych decyzji. Chce wpłynąć na twój proces decyzyjny, tak byś sam sobie szkodził. Dlatego nie będziesz w stanie myśleć o tym, co dla ciebie najlepsze. To wpływa na twój kompas moralny. To go osłabia. To uniemożliwia ci uświadomienie sobie, z czym masz naprawdę do czynienia. Dzieje się tak, ponieważ nie jesteś w stanie określić, czy jesteś źle traktowany. Nie jesteś w stanie tego stwierdzić bez rozsądku, bez logiki. Dlatego narcyz nie chce, żebyś się nimi posługiwał. Chce, żebyś był emocjonalny. Chce, żebyś czuł się niepewnie. Chce, żebyś nie był w stanie podejmować decyzji sam. Narcyz staje się centrum twojego wszechświata, sercem twojej rzeczywistości. To daje mu nad tobą całkowitą kontrolę. Narcyz chce zniszczyć twoją niezależność. Narcyz postrzega twoją niezależność jako zagrożenie, jako coś, co go niszczy, uszkadza. Dlatego nie będzie chciał, żebyś miał przyjaciół. Nie chce, żebyś myślał za siebie i podejmował decyzje. Dlatego też narcyz nie będzie chciał, żebyś zarabiał własne pieniądze. Dzieje się tak, ponieważ to daje ci możliwość odmówienia mu. Gdy zarabiasz pieniądze, to łatwiej będzie ci odmówić narcyzowi. To jest coś, czego narcyz nie może znieść. Gdy ktoś ma granice, gdy ktoś się sprzeciwia, odmawia, jest asertywny. Narcyz nie chce, żeby mu czegokolwiek odmawiać. Nie chce, żeby się mu sprzeciwiać. Nasza niezależność jest bardzo ważna. Musisz być wolnym, niezależnym człowiekiem. Musisz mieć możliwość myśleć trzeźwo, jasno, niezależnie, bez żadnego wpływu otoczenia, innych osób. Musisz mieć możliwość myśleć to, co myślisz i czuć to, co czujesz. Wtedy możesz podejmować najlepsze decyzje dotyczące swojego życia.
Musisz mieć możliwość, by móc decydować o tym, jak wydajesz własne pieniądze. Pieniądze, które zarobiłeś. Musisz mieć możliwość podejmować decyzje za swoje dzieci. Właśnie te życiowe decyzje określają twoją zdolność do utrzymania niezależności. Lecz wtedy oznaczałoby to, że jesteś wolny. Że jesteś wolny od wpływu narcyza, od jego kontroli. Narcyz jednak ma potrzebę, by silnie wpływać na ciebie, na sytuację, na zdarzenia w określony sposób, tak by osiągnąć dany rezultat. Narcyz chce wpływać na to, jak się zachowujesz. Chce przejąć nad tobą kontrolę, tak by zniszczyć twoją niezależność. Narcyz chce, żebyś był od niego zależny. Dlatego cię odizoluje, dlatego pozbawi cię finansów. Narcyz przekona cię, że nie możesz nikomu ufać, że inni nie są godni zaufania. Dzieje się tak, ponieważ narcyz chce się stać najważniejszą osobą w twoim życiu. Dlatego odetnie cię, odizoluje, zniechęci do innych ludzi. Narcyz będzie chciał zmienić twoje uczucia względem innych osób. Nie chce, żebyś był niezależny, dlatego stworzy więź traumatyczną. Doświadczysz huśtawek emocjonalnych. To będzie jak jazda kolejką górską. To będzie jak roller coaster. Ciągłe wzloty i upadki, rozstania i powroty, przyciąganie i odpychanie, ciepło, zimno. Narcyz postępuje tak, byś się od niego uzależnił, by mógł zabezpieczyć cię jako swoje źródło zasilania. Narzuca ci warunki, nakazuje ci być posłusznym, chce, żebyś się podporządkował. Narcyz chce zniszczyć twoją zdolność do miłości. Weźmie na cel twoje poczucie własnej wartości, doprowadzi do tego, że będziesz postrzegał siebie inaczej. Dzieje się tak, ponieważ narcyz nie chce, żebyś akceptował siebie samego. Nie chce, żebyś kochał siebie samego.
Gdy narcyz już zdominuje twoją percepcję, to jak postrzegasz siebie samego, to wtedy już ustabilizował swój autorytet, swoją przewagę. Wtedy nie masz już dla siebie współczucia, czujesz się zobowiązany, czujesz się tak, jakbyś był coś winien narcyzowi, a to oznacza, że wygrał. Twoja zdolność do miłości jest całkowitym przeciwieństwem energii narcyza. On nie może kochać. By ktoś mógł kochać, musi cię widzieć, musi cię słyszeć, musi także sam być widziany i słyszany. Narcyzowi jednak brakuje empatii, dlatego nie czuje się widziany i słyszany, dlatego też nie widzi ciebie i nie słyszy ciebie. Narcyz nie widzi w tobie nawet odrębnej jednostki, drugiego człowieka z własnymi uczuciami i potrzebami. Narcyz postrzega cię jako przedłużenie siebie samego, jako rozszerzenie, a to oznacza, że nie może cię kochać. By to było możliwe, to narcyz musiałby się od ciebie oddzielić. A jest to coś, czego narcyz nie zrobi. Dzieje się tak, ponieważ jest od ciebie zależny, jest zależny od źródła zasilania. Narcyz jest niezdolny do introspekcji. Nie jest w stanie poprawić swojego stanu. Nie chce wykonać odpowiedniej pracy nad sobą. Lecz gdy ty jesteś zdolny do tego, by pokochać siebie, by siebie zaakceptować, to narcyz nie może cię kontrolować. Wtedy traci swoją przewagę, traci swoją siłę. Nie może już wpływać na twoje zachowanie. Miłość jest przeciwieństwem strachu. Jest zupełnie innym poziomem wibracji. Nie możesz kochać i jednocześnie się bać, a jeśli się nie boisz, jeśli się nie obawiasz, to narcyz nie może cię kontrolować. Dlatego chcę, żebyś się bał tego, co myślisz. Narcyz chce, żebyś się bał tego, co zrobi. Chce, żebyś wierzył w to, że ludzie mówią o tobie różne rzeczy.
Narcyz chce, żebyś żył w strachu. Lecz gdy już się nie boisz, to bardzo trudno jest mu cię kontrolować. Wtedy już nie jesteś na tym samym poziomie częstotliwości. To tak naprawdę narcyz boi się ciebie. Dlatego używa strachu, żeby cię podporządkować. Obawia się jednak, że utraci swoje źródło zasilania. Narcyz chce, żebyś obawiał się czegoś nieprzyjemnego, czegoś negatywnego, szkodliwego. Chce, żebyś nigdy nie wiedział, co wydarzy się za pięć minut. Chce, żebyś ciągle siedział jak na szpilkach. Narcyz chce, żebyś oczekiwał jego zemsty. Dzieje się tak, ponieważ ma paranoję, jest negatywny, jest pesymistą. Dlatego narcyz zawsze zakłada, że może spotkać go z twojej strony to, co najgorsze. A to sprawia, że żyjesz w strachu przed jego oskarżeniami. Gdy się go boisz, gdy żyjesz w strachu, to nie możesz kochać. Narcyz chce zniszczyć twoją zdolność do miłości, doprowadzając do tego, że żyjesz w strachu. To wzmacnia jego zdolność do manipulacji i kontroli. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Zostawiając polubienia i komentarze, wysyłasz wiadomość, że to, co robię, ma sens i jest potrzebne. Przyczyniasz się do rozwoju kanału i wspierasz naszą społeczność. Zachęcam do komentowania. Podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Jeśli nagranie jest dla Ciebie pomocne, a nie masz w zwyczaju komentować, to zostaw proszę emotikona, serce lub coś podobnego. Dziękuję. Kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Jeśli chcesz wesprzeć to, co robię, wysyłając darowiznę, skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.